Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was z salonu Klasyczne Buty w Gdańsku i dzisiaj kontynuujemy temat najbardziej znanych marek modowych na świecie i marka, o którą wielu z Was prosiło, czyli HERMES Paris. HERMES, HERMES, nie jestem Francuzem, więc mogę wymawiać to w różny sposób. Mam nadzieję, że mi wybaczycie.
HERMES.
Zanim jednak przejdę do meritum, oczywiście tradycyjnie proszę Was o subskrypcję i polubienie oraz o zapisanie się do newslettera. Wiem, że jestem z tym namolny, ale to jest dla nas naprawdę ważne. Ten kontakt za pomocą newslettera z Wami jest dla nas niezmiernie ważny, więc bardzo Was proszę o zapisanie się do newslettera. Link jest w opisie filmu. Z tak zwanej Wielkiej Piątki, czyli Kiton, HERMES, Loro Piana, Brioni i Brunello Cucinelli, HERMES zazwyczaj jest plasowany na drugim miejscu, rywalizuje o te drugie miejsce z Loro Pianą. Nikt nie ma wątpliwości, że to Kiton jest numerem 1. Ale HERMES jest to niezwykle ceniona marka. Marka, która być może nie zakorzeniła się w świadomości, zwłaszcza typowego przedstawiciela Europy Środkowo-Wschodniej, czyli Polaka, tak mocno jak Gucci, Prada czy Louis Vuitton, ale trzeba pamiętać, że w rankingu tuż przedpandemicznym z 2020 roku najsilniejszych, najpotężniejszych marek na świecie, wszystkich marek, ze wszystkich, HERMES uplasował się na 32 miejscu, właściwie znacznie wyprzedzając całą włoską konkurencję, czyli właśnie Gucci, Pradę ale także ich swoich rywali, czyli z Francji, czyli Chanel. Mało tego, HERMES wyprzedził wówczas takie potęgi jak Starbucks, jak Ferrari, jak Porsche, czyli był silniejszą marką, silniej plasowaną marką niż te, które są naprawdę bardzo znane nawet przez takiego przeciętnego człowieka. Słowem można powiedzieć, że HERMES jest na fali, był na fali i zapewne będzie. Historia Hermesa jest naprawdę długa, można ją nawet porównać z historią Savile Row, czyli krawców Savile Row, tych najstarszych. W 1837 roku 36 wówczas letni Thierry HERMES, syn Niemki i Francuza, założył sklep. Sklep z uzdami końskimi, z lejcami, z uprzężą końską i tym początkowo zajmował się HERMES. I nie wiem, czy kojarzycie logo Hermesa, to jest właśnie wóz i woźnica stojący na koźle. Z tego to właśnie wynika, z tych pierwszej działalności Hermesa. Do dzisiaj to logo zostało, ponieważ HERMES początkowo zajmował się właśnie wysokiej jakości, bo to od początku była wysokiej jakości, jakby osprzętowieniem dla konia, dla koni i dla jeźdźców. Więc ten symbol, właśnie te logo pozostało do dzisiaj. Właściwie drugi taki etap w historii Hermesa to był 1880 roku, ponieważ właśnie wtedy Charles, syn Thierry'ego, przejął biznes po ojcu i on właściwie wprowadził Hermesa na rynki międzynarodowe. I to nie tylko na rynki międzynarodowe w całej Europie właściwie, od dworów cesarskiego w Rosji po królewski w Wielkiej Brytanii, ale także na rynki międzynarodowe. HERMES zaczął eksportować do Stanów Zjednoczonych, do Azji, nawet do Afryki, gdzieś tam na południe, Do RPA, która wtedy było zajęte przez Wielką Brytanię, przez Zjednoczone Królestwo. Można powiedzieć, że HERMES stał się firmą międzynarodową, od początku bardzo znaną, od początku bardzo ekskluzywną. HERMES też od początku stawiał bardzo na innowacyjność, zresztą tak jest do dzisiaj. I to właśnie HERMES sprowadził do Europy zamek błyskawiczny. To właśnie kurtkę z zamkiem błyskawicznym, pierwszą kurtkę z zamkiem błyskawicznym uszył HERMES i była to kurtka dla księcia Walii Edwarda VIII, późniejszego króla Zjednoczonego Królestwa i można powiedzieć, że takiego największego celebryty i influencera lat 30. i 40. XX wieku. Więc to właśnie Edward VIII miał pierwszą kurtkę z zamkiem błyskawicznym, uszytą właśnie przez Hermesa. HERMES zaczął też szybko powiększać swój asortyment właśnie o ubrania, o chusty, o szale, o perfumy, moi drodzy, o torebki, zegarki nawet napędzane zresztą mechanizmem szwajcarskim. Można powiedzieć, że o wszystko poza krawatami, czyli z tego, z czego HERMES jest obecnie najbardziej znany. Czyli wszystko poza krawatami było już w Hermesie w pierwszej połowie XX wieku, ale nie było tam krawatu. To, że pojawiły się krawaty w Hermesie, zawdzięczamy hazardowi, moi drodzy. HERMES miał swój butik w Cannes i kiedy przyjeżdżali gracze z całej Europy, przyjeżdżali do kasyna, największego kasyna w Cannes, wówczas, żeby można było wejść do kasyna, takie były czasy piękne wtedy, to czasami łza się kręci za tymi czasami, trzeba było mieć krawat, moi drodzy. Bez krawatu nie wpuszczano, może dlatego, że zgodnie z powiedzeniem z filmu Miś, klient w krawacie jest mniej awanturujący się, więc wpuszczano tylko ludzi w krawat. Co robili ci ludzie, którzy nie mieli wtedy krawatu? Chodzili w koło i chcieli go kupić. I zachodzili też do Hermesa i wychodzili z pustymi rękami, bo HERMES nie miał krawatu. Ale szybko dosyć, jak widzicie, Francuzi byli tutaj pomysłowi i reagowali na zapotrzebowanie rynkowe, bo dosyć szybko okazało się, że jednak HERMES potrafi produkować krawaty, przecież produkował szale, produkował apaszki, więc nie było to dla niego nic trudnego, żeby zacząć robić krawaty. I w 1949 roku powstał pierwszy krawat Hermesa. Obecnie to właśnie krawaty są najbardziej rozpoznawalnym elementem asortymentu Hermesa. Natomiast trzeba pamiętać, że sprzedaż krawatów to jest zaledwie 10% ogólnego przychodu firmy. Więc nie jest to dla nich coś super opłacalne. O wiele bardziej opłacalne dla Hermesa są torebki, moi drodzy. Ich torebki należą do najdroższych lub są po prostu najdroższe na świecie. To torebki z kolekcji Birkin, mam nadzieję, że dobrze wymieniam, kosztują po 300 tysięcy dolarów. To są takie ceny, 50-60 tysięcy dolarów to już super okazja, jeżeli taką torebkę możemy kupić. I z czego wynika ta szalona cena? Bo ktoś może pomyśleć, no ktoś upadł na głowę, prawda, że kupuje taką torebkę, tylko pamiętajmy, że to są osoby, dla których 300 tysięcy dolarów to nie jest duża kwota. To nie są osoby, które 300 tysięcy dolarów traktują jako wydatek życia, tylko raczej jako kieszonkowe.
Tylko HERMES stosuje pewną, oprócz oczywiście najwyższej jakości materiałów, ręcznego szycia, tych wszystkich rzeczy, które są dla oczywiste przecież, HERMES stosuje też tak zwany quota system, czyli system, który pozwala, żeby z tej najwyższej kolekcji, właśnie z kolekcji Birkin, można zakupić tylko dwie torebki rocznie. Czyli nawet jeżeli nazywacie się Elon Musk i macie 300 miliardów dolarów, to możecie sobie kupić raptem dwie torebki po 300 tysięcy dolarów rocznie. No chyba, że wykupicie całego Hermesa, no to wtedy wszystkie torebki są wasze, prawda? Ale jeżeli nie, no to niestety, bez względu na ilość posiadanych pieniędzy, torebek Hermesa możecie kupić dwie rocznie. I znowu ktoś powie, no to całkiem nieźle, no trzeba wydać 600 tysięcy dolarów. Tylko znowu rozmawiamy tu o multimilionerach, miliarderach, dla których nie jest to ważne. Tak jak, nie wiem, ktoś kupuje u nas 10. parę Berwicków za 1000 zł, tak tam ktoś kupuje, chce mieć 50 torebek Hermesa po 50 czy 100 czy 300 tysięcy dolarów. Więc tym bardzo sprytnym manewrem HERMES też podbija cenę, no bo mało tego, tą torebkę nawet jeżeli wejdziecie dzisiaj i chcecie ją kupić, to płacicie te 300 tysięcy dolarów i odbieracie ją za 2-3 lata, normalnie jak zegarek Patka za 2-3 lata. Także to nie są torebki, które można kupić i wyjść z nimi ze sklepu. To są torebki, które odbiera się za 2-3 lata. Nic tutaj nie traficie na przecenie. Nie ma super okazji, wszedłem, była torebka Hermesa przeceniona 50%. Nic takiego nie ma. Ta torebka po prostu tyle kosztuje i trzeba na nią długo, długo czekać. Więc tym bardzo sprytnym manewrem marketingowym, no i oczywiście swoją jakością i renomą, bo gdyby to była inna firma, coś takiego wymyśliła, to zostałaby może wyśmiana. Natomiast u Hermesa to działa, torebki Hermesa są w cenie i to właśnie torebki oraz oczywiście perfumy to jest największy biznes Hermesa.
It's 4,000.
I know.
And there's a waiting list.
I assumed.
5 years.
For a bag?
It's not a bag. <laughs> It's a Birkin.
Ale my przejdźmy do tego, co nas interesuje w modzie męskiej, czyli do krawatów. Krawaty Hermesa już nie kosztują 300 tysięcy dolarów, kosztują około 200 dolarów, czyli jest to kwota rzędu tam 800 złotych. Nie mało jak na krawat, a nawet bardzo dużo. Oczywiście krawaty Hermesa są najwyższej jakości. HERMES słynie z kilku rzeczy. Po pierwsze ma swoją plantację jedwabników w Brazylii, więc bardzo dba o to, żeby ten jedwab był najwyższej jakości, sam go selekcjonuje, sam nadzoruje cały proces. Oczywiście wszystkie krawaty są wycinane ręcznie, oczywiście są też zszywane ręcznie. Zazwyczaj Zazwyczaj to są to krawaty szywane z trzech części, nie z dwóch, tak jak większość marek to robi, czyli z trzech części oraz oczywiście HERMES słynie ze wzorów, ponieważ każdy ze wzorów Hermesa jest opatentowany, HERMES współpracuje z najlepszymi grafikami, między innymi też Polak jest jednym z grafików Hermesa. Jest to pan Jan Bajtlik, to jest osoba, która od wielu lat współpracuje z Hermesem, tworzy dla niego kolekcje, tworzy dla niego wzory. W tej chwili HERMES ma około 2000 wzorów krawatów, które wszystkie są oczywiście opatentowane i należą wyłącznie do Hermesa. I oczywiście są to krawaty najwyższej jakości. HERMES pakuje je wszystkie w pomarańczowe pudło. Na pewno znacie te słynne pomarańczowe pudło Hermesa. Co ciekawe, pierwsze pudła Hermesa właściwie do czasów II wojny światowej były beżowe. To były takie kość słoniowa, takie kremowe te pudła. Okazało się, że akurat ta farba, ten materiał w czasie II wojny światowej jest niedostępny, jest bardzo trudny do zdobycia, więc zamieniono to na pomarańczowe. Klientom się tak to spodobało, że już po II wojnie światowej, kiedy znowu kolor beżowy przestał być unikalnym i rzadko spotykanym, już nie chcieli wracać, więc HERMES został przy właśnie pomarańczowych swoich pudełkach i tym słynnym H, które jest na ich produktach. Co ciekawe, jest to marka zdecydowanie należąca do cichego luksusu, no ale te H jest dosyć wyraźne, prawda? Takie, oczywiście ono jest często ukryte, zwłaszcza w ich butach, ale jednak jest wyraźne. Jak już powiedziałem, HERMES też przoduje w rozwiązaniach technologicznych. Wprowadził abonament na krawaty, czyli wpisujemy do systemu nasze preferencje, nasze dane i system sam wyszukuje dla nas krawaty i wykupujemy abonament i po prostu krawaty wysłane są już do naszego domu według naszych preferencji, czyli wchodzą nowe krawaty na rynek, my ich nawet nie oglądamy, nie kupujemy, HERMES nam je po prostu wysyła w ramach abonamentu od razu do domu. To jest jedna. HERMES ma też swoją całą aplikację na telefon, gdzie można przeczytać w ogóle o ich rzeczach, gdzie można zeskanować kod QR i sprawdzić, na czym polega, z czego jest zrobiony, na czym polega technologia, czyli wszystko to, co jest dostępne w tej chwili w social media, na telefonach. HERMES w tym uczestniczy, jest bardzo nowoczesny. HERMES też, co by nie powiedzieć, zwłaszcza jego krawaty, są chyba jednym z najczęściej podrabianych rzeczy. Jest mnóstwo podróbek Hermesa, właściwie ciężko nie natknąć się na podróbkę, bardzo ciężko je czasami rozpoznać. Natomiast jest kilka zasad, których należy przestrzegać, żeby nie nadziać się na podróbkę Hermesa. Pierwsza rzecz to zawsze dobrze jest mieć już jakiś krawat Hermesa, moi drodzy, bo jest wtedy z czym porównać. Te krawaty są bardzo lekkie, więc jeżeli krawat, który który kupujecie, jest cięższy od tego, który już macie, to najprawdopodobniej jest to podróbka. Jest tam taki dosyć charakterystyczny, słynny jaskółczy ogon w tych krawatach, który jest dosyć trudny do zrobienia, zwłaszcza jeżeli robi to jakaś firma, nie wiem, w Chinach, Tajlandii czy gdziekolwiek indziej, której zależy na szybkiej produkcji podróbek. Więc jest trochę zasad oczywiście, wszystko zależy też od ilości przeszyć. Niektóre łatwiej rozpoznać, niektóre trudniej, natomiast należy pamiętać, że jednak HERMES jest dosyć często, ze względu na swoją popularność i ze względu na swoją cenę, plagiatowaną firmą. HERMES oczywiście dba bardzo o jakość swoich produktów. Poza właściwie perfumami i zegarkami nie da się kupić nigdzie indziej poza ich butikami. Jeden z butików jest w Warszawie w hotelu europejskim. Trzeba też pamiętać, słuchajcie, że HERMES nie jest do końca taką konserwatywną firmą. Jeżeli popatrzycie na ich krawaty, to tam są krawaty w najróżniejsze wzory. Oczywiście oprócz tych bardzo tradycyjnych, eleganckich krawatów formalnych, są krawaty w groszki. Zrobili kiedyś krawaty dla informatyków, w kształcie klawiatury, można powiedzieć. Wzory są najprzeróżniejsze, z kreskówek postacie, więc tak jak powiedziałem, jest 2000 wzorów, najróżniejsze formy. To jest, słuchajcie, ciekawe, ponieważ nie wiem, czy oglądaliście nasz reportaż z Pitti Uomo, właściwie krawat odchodzi już. Odchodzi, no, nie powiem, że do lamusa, ale jest coraz mniej noszony, coraz mniej popularny. Natomiast HERMES cały czas te swoje krawaty szyje, produkuje i cały czas są one popularne, co oznacza, że jeżeli coś jest naprawdę dobrej jakości, jeżeli jest fajnie zrobione, to dalej cieszy się uznaniem nabywców. Z Hermesem mamy w sumie dwa powiązania, takie bardzo luźne. Pierwsza to, nie wiem, czy pamiętacie, to kilkakrotnie podkreślałem, że HERMES swoje buty, ponieważ HERMES nie szyje butów, HERMES zleca uszycie butów manufakturom. Jedną z manufaktur, która szyje buty dla Hermesa, jest właśnie Fratelli Borgioli, czyli manufaktura, której buty mamy, także w salonie Klasyczne Buty. Sam widziałem, jak szyli właśnie dla Hermesa buty 2 lata temu, jak byłem w Toskanii, widziałem, jak szyli dla Hermesa buty z jaszczurki i te buty kosztowały 8 tysięcy euro. Miały kosztować 8,5 tysiąca euro, za tyle HERMES je wystawił w swoich butikach. Dalej jest to dużo taniej niż 300 tysięcy dolarów za torebkę, ale już kwota jest solidna, tak bym powiedział. Tak więc, jeżeli ktoś chciałby mieć buty klasy Hermesa albo i wyższe, to zapraszamy do klasycznych butów. Mamy Fratelli Borgioli. Druga rzecz to bardzo podobnie do Hermesa, jeżeli chodzi o krawaty, działa nasza manufaktura, nasza napolitańska manufaktura, z którą współpracujemy, Calabrese, która szyje krawaty w identyczny sposób, właśnie ręcznie, w całości zszywa, wykraja i zszywa je ręcznie z trzech części tkaniny, tak jak dokładnie HERMES. Również piękne, piękne Tkaniny nie tylko jedwab, ale oczywiście też wełna, czy nawet kaszmir, w której wchodzi w rachubę w Calabrese. Każdy z krawatów Calabrese, tak jak i zresztą ich szali, ma unikalny wzór zastrzeżony dla Calabrese, który został wymyślony przez właśnie Calabrese. Można więc powiedzieć, że te krawaty też nie są tanie, bo one kosztują 400, czasami 500 zł. Jednak jest to całkiem dobra alternatywa dla krawatów i szali Hermesa. Jakością na pewno nie ustępuje, a jest jednak sporo tańsza. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek o Hermes Wam się podobał. Mam nadzieję, że wyjaśniłem kilka tajemnic, z czego wynika logo Hermesa, z czego wynika cena ich torebek, dlaczego pudełka są pomarańczowe, takich ciekawostek, o których być może nie wiedzieliście. Jest to z całą pewnością firma godna polecenia, tak jak wszystkie firmy z tej wielkiej piątki, czyli Kiton, Loro Piana, Brunello Cucinelli i Brioni. Cechuje się najwyższą jakością, ale też i szalonymi, wręcz ekstremalnie wysokimi cenami, co jest charakterystyczne dla cichego luksusu. Do zobaczenia w następnym odcinku.